Prezentuję gołębia o numerze 8861. Jest to niebieski samiec wywodzący się z gołębi od strony ojca, z gołębi hodowli Fuchs & Wolf, samca 3453 z 18 roku, a ten samiec już dał sporo fajnych lotników, bo na moim gołębniku samiec 2233, który naprawdę bardzo, bardzo dobrze sobie radzi w lotach. Po tym samcu 2233 sprezentowałem dziecko mojemu przyjacielowi Karstenowi do Niemiec. Gołąb, który w tym roku brał udział w locie, czyli gołąb był w tym roku dwuletni, który brał udział w locie okręgowym, gdzie prawie 5000 gołębi wystartowało, gdzie zameldował się pierwszy i w pierwszej dziesiątce 2021 zameldował mu się 4 razy. W tym locie regionowym, na region siadł pierwszy. Także rewelacyjne gołębie. No ale to nic dziwnego. W rodowodzie ojca tego gołębia jest Jackpot dziadkiem, czyli dla Eliota też jest Jackpot dziadkiem, także tutaj powtarza się to wszystko, co powtarza się w rodowodzie Eliota od strony ojca. A matką jest oryginalna samica z 2021 roku, Belgijka z hodowli Gaston van de Wouwer. Także super, super gołębie, które już u mnie dają dobre znaki o sobie. No, chciałbym nadmienić, że ta samica z Gaston van de Wouwer z linii New Kim. Samica, która została sprzedana za bardzo duże pieniądze.